Krzysztof Piekarczyk, firma Serpent kropka p l, sprzedaż muzyki przez internet oraz dla Lublinian na miejscu. Stworzyłem serwis, w którym sprzedajemy muzykę i, i parę rzeczy innych z tym związanych, czyli koszulki, książki. To jest serwis sprofilowany na muzykę, powiedzmy, alternatywną. Można, muzyka alternatywna można zdefiniować w opozycji do jakiegoś mainstreamu, ale tu bardziej raczej chodzi o to, że to jest serwis z muzyką wyselekcjonowaną, czyli taka, którą, powiedzmy, sklep autorski z muzyką taką, którą uważam za ciekawą, ważną, wartą polecenia. Nie, od zawsze interesowałem się muzyką, nie wiem dlaczego. To, to była moja pasja, którą przekułem w biznes. Tutaj jest instrukcja, opis, wszystko, a w środku jest katarynka z płytą trzy i pół cala. Pamiętam winyle, które kupowałem. Czyli oczywiście z lat osiemdziesiątych Kombi, Republika, jakieś single Tiltu. Dźwięk również, bo mm, sprzedaję coraz więcej płyt, a w ogóle ukazuje się coraz więcej, więcej płyt z nagraniami terenowymi. Więc jakby pomieszanie, połączenie technologii, ciekawości. Także to nie musi być kompozycja. Co, co najbardziej lubię, gdy ludzie zamawiają fajne płyty. Sprzedawanie, pakowanie, albo, albo w ogóle sam podgląd zamówienia, ktoś zamówił dużo i fajnych, widać, że się tym interesuje, że słucha, że, że to kupił dla siebie, a, a nie z obowiązku czy na prezent. Znaczy na prezent też są fajne. Czyli jak kupują fani, to, to widać po zamówieniach.